Mamy.
Dobra, jest git. Teraz powinno być Fluffy Redemption.
Dobra. Dobra. Tym, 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 tym.
Dorzuć węgiel do... Co to jest?
Musisz, no musisz do lokomotywy dorzucić węgiel.
Lokomotywa. Dobra, ja biorę jakiś... O, goryla wtedy miałem, on jest naj...
Na odcinku widziałem.
Okej. A jak to? O co tu chodzi, ty? To nie graliśmy.
No nie.
Co ja mam zrobić? A, dorzucać węgla.
Y, no, węgla brać i nie umierać.
Ej, i co? I już koniec?
Nie, ja też tu jestem. Y, y, wspinać się, tak?
Ty. Aha, dobra, dobra.
Pamiętasz, jak się wspina?
No właśnie nic nie pamiętam, jak to się grało.
Ty mnie nauczyłeś, jak się wspina.
O!
Dobra, ja też umrę.
I co, odrodzę się?
Tak, chyba, bo ja też umarłem.
Czy koniec gry?
Mam nadzieję, że się odrodzimy.
No nie, pociąg jeszcze daleko ma do...
Tak, odrodzimy.
O.
Ej. O, dobra, mam.
<laughs> Myślałem, że się zamieniło coś.
O nie!
Jopla.
Kurde, bo tu się y skace.
No tak.
Co się nie da wspinać?
Ty, gdzie ja jestem?
Widzę cię!
<laughs> Widać przez to, że są...
No kurde, ja nie umiem skakać.
Jak ja mam to...
Jak?
A tam co to leży? O, już nie leży.
Kusza. Kusza. Ale leży coś innego. Dokładaj węgiel.
A.
Łupi, jupi.
A można bumerangiem dorzucić do pieca?
No można, ale nie wiem, czy to zadziała. Nie, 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 nie. Jest. Dorzuciłem pierwszą, pierwszy węgiel.
Uga. Uga.
A ty jeszcze nie dorzuciłeś żadnego. Wiesz, że można przeskakiwać na pociągi?
Ej, weź! Nie mów mi o skakaniu, bo przez ciebie się zakotwiczyłem. Głazem. Yy. <laughs>
Dobra, drugie wsadzę. Wsadziłem.
A ja w sumie mogę sam siebie wsadzić? Czy nie da rady?
Da się.
Udało się!
Da się, ale... Ale możliwe. Ta gra, gra jest w miarę logiczna. Troszkę logiczna.
Ale troszkę nie
Więc <laughs> możliwe, że...
A jak chcesz się schylić, żeby podnieść z ziemi?
Nie, nie wiem. Że y, tutaj...
O, chyba mam.
Że y, możesz się tam spalić, bo pamiętasz, na ognisku można było się spalić, kiedy graliśmy w taką gierkę. Jedną. Inną. O ty!
Piw paw! A nie, to aparat?
Nie!
Co to jest?
Nie! To jest zamrazacz!
Pistolet.
Pistolet!
Nie!
Co to jest za dźwignia? Dobra, pociągnę za dźwignię, może coś da.
Haha! Oddam.
Co to się robi? Co ta dźwignia robi? O nie!
Co robi? Przyspiesza? Ty, czemu szybciej jedziesz?
Ty właśnie się...
Oż ty.
A ta zwalnia. A, tylko zwalnia. Ta dźwignia tylko zwalnia.
Kurde.
Ta dźwignia tylko zwalnia.
Zwalnia?
No.
A to czemu nadal... Czy ja jestem czerwony, czy ty?
Tak samo.
Jesteś niebieski.
Tylko za... No jestem niebieski.
To czemu ja jestem z tyłu bardziej? A, bo mniej węgla wrzuciłem.
No może.
A.
Pewnie, bo wtedy szybciej jedziesz. Bo to jest kto pierwszy do celu dojdzie.
Kurde. Wygrasz na bank.
Dobra, wygram to.
A może nie. Zaraz wezmę jakiegoś gnata jakiegoś i się zestrzelę.
Jakiego gnata.
O, mam coś.
O nie. A ja, ale wolno jedziesz. Zaraz ci się sko... Ty się zatrzymujesz! Ty się zatrzymujesz!
No jak to... Zawsze takie gierki mnie kurna.
No dobra, muszę wziąć na większe węgle.
Ciężko mi się ogarnąć. Nie jestem doświadczonym gamerem raczej.
Ale co
Jeszcze. I... I nie wiem, co robię. Z tą wajchą. Ale coś...
Hamujesz!
Nie, przyspieszyłem.
Ale chyba tylko sobie dołożyłeś węgla i dlatego przyspieszyłeś. Bo dalej
Dupa Jasia.
nagrywamy pierwszy odcinek.
Nie! Nie!
Kurde.
Nie!
Trącę sobie.
Wygrałem!
Oż ty, ja sobie zjem lizaka. Nie mogę się ruszać. Co on taki?
Defeat.
Defeated. Jestem. Ej, nie zgadzam się z werdyktem.
<laughs> A ja lepszy!
<laughs>
Ja mam koronkę, ja mam koronkę, ja mam koronkę.
Animal level cztery? A ja mam jaki?
Nie wiem. <gasps> Ej, to jest chyba bardzo fajne. Co robisz? Co ty zrobiłeś?
Nie, nie wiedziałem, nie wiem, musisz w takiej samej odległości jak ja, żeby nagrywało równo dźwięk.
A, dobra.
Ale chyba trzeba iść z tobą do okulisty, bo ty tak się strasznie przybliżasz do tego, że musisz mieć wadę wzroku, no bo...
To chyba... A ja nie, no ja wszystko widzę. O tutaj.
No to lepiej się tak nie przybliżaj, skoro dobrze widzisz, bo to ci popsuje wzrok, Kazik.
Dobra, co co? Dobra, bierzemy.
Nie przeczytaliśmy, co się robi.
Dobra, nie wiem. Róbmy coś.
Walizki? Walizki.
Biorę walizkę i... Yy, a, bez bagażu. A, musimy położyć
Gdzie?
walizkę.
Ja już widzę gdzie, bo są te znaczniki tam.
O tu. Ty masz pomarańczowe, ja mam niebieskie.
Ej, ona tam ma jechać dalej jednak? Ech.
I to tutaj.
Ale ja przecież położyłem walizkę.
E, a ja...
Ja nie, nie obczajam, co niby trzeba zrobić.
<gasps> Tu walizkę.
Przecież ona tędy jedzie po prostu sobie.
Ja tu bierzemy stąd walizkę. Tu. To robimy o tak.
No to bez sensu.
I musimy wszystkie walizki tak wsadzić.
Z bani jej pojechałem. A jak się wyłożyć?
Walizki wszystkie. Nie wiem, ale musimy tutaj walizki wsadzać.
Ja jadę z walizką.
Nie wiem dlaczego, ale to jest pewne.
A, o tak trzeba.
I tutaj...
Oddawaj walizkę moją!
Ej.
Nie!
Ej, są jakieś duże walizki? Takie duże, że więcej ja nie dostajesz?
Nie wiem, Kazio. Znowu ze mną wygrasz.
Coś nie dokładałem w ręce.
I co, trzeba pociągnąć?
No tak, zagnajkę.
I co? A.
No, patrz.
E, ale trzeba dawać walizkę.
Patrz, ile ja już mam.
Ile?
Cztery. Nie, pięć.
Nie będę patrzył, bo wtedy...
Albo sześć. Mam puszkę jakąś. O.
Fajna. Co tutaj robi? Pa. Ba, ba.
<laughs> Szalony ten goryl.
Gorillas.
Rama, ja jestem gorylem i to tylko sobie ewolucja. Ej, ej, dawaj walizkę.
Ale ja mam więcej walizek.
Kierowniku!
Nawet nie wiemy, kto nam pracę założył.
No nie wiem, ktoś to wykorzystuje zwierzęta. Jakiś zły człowiek. Korporacja krwiożercza.
Gościu, to jest przed ludźmi!
Co?
Czego my się nie bijemy? To jest przed ludźmi, no.
Przed ludźmi? Zanim żyli ludzie, to te zwierzęta sobie taką cywilizację stworzyły.
E, no też, ale chodzi o to, że my jesteśmy przed ludźmi. My gadamy przed ludźmi. Że...
Jak to? Ludzie są jak zwierzęta?
Nie.
No czyli co? Myślałem.
Że...
Ale mi walizek dowaliło.
Bo, bo nowa dostawa była przed chwilą. Jak y, te, których nie weźmiesz, to do mnie polecą. To tak działa. Mi się wydaje. Dobra, czekam. Czekam.
A to jest jakiś na czas, czy co?
Y, nie, musisz wszystko tutaj... <gasps> Ty mnie doganiasz! O ja. Ten gość tak mnie dogania. Kurde, bo ty masz dużo walizek. Nie, a mi nic nie leci.
Maha! I nic ci nie poleci, bo ja wszystkie zabrałem.
O ty.
<laughs> I zobacz, ten co jest stosik teraz to popruje. A nie, masz jakieś.
Mam.
Uihi! Tu, tu, tu. I co? A, i trzeba zapełnić tyle tych.
No, a to co to?
O to chodzi, tak trzeba. Tak trzeba. Dawać mnie.
Dobra, nie wiem.
Czemu?
Sprawdzę.
Muszę iść tam. Do ciebie mogę przejść?
A tu też coś jest. No możesz.
Żeby brać stamtąd walizki?
Chyba.
I wrzucać tam?
Ale nie wiem. Nie wiem, co mam.
Dobra, zobaczymy.
Chyba.
O, dobra, nie chcę.
Ja też mam dużo walizek.
Ale mam kija, jakby coś mogę się do ciebie przejść.
A ja mam więcej. Ja mam trzy. Cztery.
Ej, zginąłem, kurde, w tym, w maszynie.
E, nie wiedziałem, że się da.
Da się zginąć, bo może cię ktoś walnąć do maszyny.
Ciekawe, czy mogę do twojego. A tu walizek nie można wnosić.
No tak, nie wolno. Trzeba położyć ją na taśmę.
Eee, dupa Jasiu. Ja to jadę z nimi. Tu się jedna zacięła, muszę ją... I tu leży jedna. Położę sobie na taśmie, a one się tu zaklinowują. Trzeba je tu sobie naprostować. Dobra, cztery chyba na razie. Dobra, jadę.
Dobra, ja idę do ciebie z patelnią.
O, lepiej uważaj sobie, bo... Tu u mnie jest zakaz wstępu z patelniami. Padaj! Ej, rozwaliłeś mi walizkę! Ty. Tak ci prawie pokona. Nawet bez żadnej patelni, kurde.
<laughs> Ale cię, ale pokonał. Dobra, muszę mieć dostawę walizek. Dobra, kurwa, nie! Dobra, mam, mam, mam dużo walizek, uciekam stąd!
Mhm, nie uciekniesz.
<laughs> Tak, idź tam do maszyny. Ha, ha. Ha, ha. Dobra, lecę, bo dużo walizek jest.
Dawaj go!
Ty mi spuszczasz walizki, bo wtedy ci się będzie liczyło.
Daj tą walizkę.
Ty mi spuszczasz walizki, bo wtedy się liczy, okej?
Spuszczam ci manto!
Nie, spuszczasz mi walizki. Ale wtedy ci się będzie liczyło.
<laughs> Nie, bo ja muszę ci dołożyć.
Dla ciebie.
Remis! Jaki remis? Przegrałem.
Ja też.
Ale... <laughs>
Yeah! Yeah, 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 yeah! Yeah, yeah.
Animal level pięć.
I'm lecę.